Oznacza na zdjęciach.
Ojej, ojej, to nie pomalowane.
No nie, no nie.
No na taki dancing się wybrałaś, gdzie zrobiłaś podstawowy.
Można się odzywać.
W ogóle oddychać można, nie?
Można się odzywać, tak.
Rozbieramy.
MorseX, MorseX! Zawsze to przyjemniej się robi od razu. Super! Gotowy?
Aha, daj koronę ci potrzymam.
To jeszcze Jurek trzyma.
Dagmara, pokaż, jak się cieszymy.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
Tak.
Jest? Robisz? Raz. Czekaj, czekaj. Czekaj. Raz, dwa, trzy.
Poszło!
I korony!
Ile masz godzin? Którą masz godzinę?
13.
Idziemy.
Tutaj. O!
Ale wracaj, Andrzej, do nas, wracaj.
O, uwaga.
No dzisiaj na narty z Janem jedziemy.
Tak.
Gdzie jedziecie?
Do Francji.
Ale gówno tam. Nie, czemu gówno? Ja najlepiej bym nie jechał.
Ja ci dam po pysku zaraz,
No warunki są do dupy, no.
No wiesz co, byś chociaż inaczej wyrażał, nie? Jednak, robi się reset. Ho!
Mówiła, że nie wejdzie, a to... Dwa razy, ja pierdzielę.
Magda nie weszła.